Pokażę Wam teraz, jak wyglądają moje naprawy spawalnicze po podkładzie epoksydowym. Czyli tutaj dałem grubo dwie warstwy podkładu epoksydowego firmy Novol. I wygląda to tak. Zacznę od tego miejsca. Zobaczcie, także tak naprawdę moje spawy nie są praktycznie widoczne. Widać jakieś tam lekkie pogrubienia. Tu się nie przyłożyłem, ale no co ja na to poradzę? No nic nie poradzę, nie mam żadnego, kurczę, podnośnika. Dobra, tak to tu wygląda. Także wszystko jest domalowane, niczego tutaj, że tak powiem, nie brakuje. Zobaczcie dalej, tutaj ten próg. Co tu się działo, jak to wyglądało. To wszystko oczywiście będzie jeszcze pokryte tą gumą, barankiem, nie wiem, jakiś tam na pędzel kupiony. Zobaczcie tutaj, cały ten środek, to wszystko tak samo. Dwie warstwy podkładu epoksydowego. Wcześniej odtłuszczone benzyną ekstrakcyjną. Jak gdzieś tam poleciało tutaj na tę starą mastykę, mnie to nie interesuje, to jest jakiś tam aspekt wizualny, tego jest nie widać. Zobaczcie z tej strony, wszystko jest bardzo grubo zaciapane, naprawdę bardzo grubo zaciapane. Wszystko z pędzla jechałem, tu w domu nie będę malował pistoletem, bo to, kurczę, za bardzo syf zrobię. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wszystko grubiutko. Wszystko grubiutko. Tak samo tutaj, ten otwór. Tutaj najgorzej ten spaw mi wyszedł, ale no uczę się, uczę. No z każdym tutaj widzę krokiem idzie to coraz lepiej. Jeszcze to jest mokry, mokry podkład. Widać, gdzie niegdzie dopiero zaczyna to schnąć. Będę dalej robił to w ten sposób. Tak jak widzicie, no coś tam już jest widać. Coś tam już jest widać. Jakaś część samochodu zrobiona. Także ten próg zrobiony, znaczy z tej strony otwór przy progu zrobiony. Tu jest wszystko ok. Tu zrobione, cała ta końcówka zrobiona. Nie musiałem nic kupować, żadnej reperyturki, czy kombinować, czy przerabiać. Kawałek po kawałku było odcinane, spawane, podkładowane, zabezpieczenie antykorozyjne z jednej, z drugiej strony. Ta część dla niewtajemniczonych, to wszystko zostało wyczyszczone do gołej blachy. Zapobiegawczo użyłem neutralizatora rdzy, gdybym coś ominął przez przypadek. Oczywiście za sprężyną to jest wszystko brudne. To jest wszystko brudne. Cały ten samochód jest brudny. Zobaczcie, co tu się... Nawet go nie zabezpieczam, bo teraz ma lepsze zabezpieczenie tym pyłem niż bez tego. Opiłki, wszystko. No to na myjkę poleci samochód później, jak to wszystko porobię. Tutaj za tą sprężyną No nie mam jak tego nagrać, ale tam wszystko ładnie pozalewałem tym epoksydem i tym neutralizatorem rdzy. I dalej tak to będę robił. Dalej tak to będę robił. Teraz sobie to schnie spokojnie. Lampkę zostawił. A zastanawiam się, nie wiem, dajcie znać, co to jest za kabel. Co to jest za kabel? Tak mnie denerwuje. Był tutaj za tym plastikiem schowany. No idzie, idzie tutaj, idzie. Słuchajcie, tędy. Tam, no nie będę teraz maski podnosił, bo mam parę gratów na nim. No idzie, idzie, idzie ten kabel aż tam, nie? Tam dalej. Nie wiem, co to jest, denerwuje mnie strasznie ten kabel, bo mi tu się poniewiera. I nie wygląda, jakby to szedł fabrycznie tędy. Moim zdaniem jakaś kombinacja tu była. No, i działam w ten sposób. Do usłyszenia, do następnego razu.